Siemaneczko, witam na kolejnym odcineczku z G T A Liberty City Stories i wbijamy do następnej misji. Już się od razu przebrałem, żeby tutaj nie tracić czasu zbytnio.
Hey! J D, get out here! Hey, J D, you little sicko, get the fuck out here before I come in there and break your legs.
Oh, oh, I'm coming.
<laughs>
Oh, but not like that. <laughs> Hey, Tony, que pasa? Huh?
Kurwa, co za chłop.
Oh, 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 you're sticky.
Oh, it's the, uh, the, the stripper stuff they put all over me, you know. They like it, you know. They put it anywhere. And, uh, so, um, how you doing?
What the fuck are you wearing?
What? This? Oh, I'm an adventurous lover, you know. I like uh, an experimental side, <laughs> you know. Uh, nothing wrong with that, huh? Uh, you can watch if you...
Oh, you're sick. You better shut the fuck up right now.
Okay, relax, Tony.
Where's my money?
See? That's the problem. We are getting ripped off. All right, now you wait here. I gotta go change out of, uh, <laughs> this thing, you know. Hey, Raven! Time to put away the double ender.
Nie no, jak on wygląda w ogóle, nie? Ja, fajny strój.
Hey, Tony.
Jak się szybko przebrał, co za typo.
Let's you and me uh, go for a drive. Uh, you know, we got some things we gotta check out. Hey, <clears throat> okay, okay. Oh, I'm sure the girls are ripping me off.
Tak na rozpoczęcie tego odcinka to od razu powiem, że muzyczki z Liberty City Stories w radiu nie będzie, gdyż jakieś problemy z prawami autorskimi się okazały.
We better cooperate quick and see what's up. That's one of my girls.
A, także, o no wsiadaj, dajesz, dajesz. Także musiałem wyłączyć typowo muzykę całkowicie.
Hi, J D. I was just about to bring this to you. Honest.
Mam nadzieję, że problemu nie będzie, że to nie jest aż taki wielki problem. No i co?
Hey, I recognize that girl.
O, kolejna. To było siedemset dolarów, tak? Mieliśmy tutaj zdobyć.
Jeez, don't you trust me no more, J D?
No to początkowe misje są takie, takie wiecie, no.
She's one of my girls.
No zjeżdżaj, gościu.
Hey, J D. It's been a slow day. This is all I got.
Co, już? Już. Te misje początkowe są takie... O, tego trzeba...
Is ripping off one of my girls.
O Jezu, przypadkowo ją rozjechałem, dobra.
Money back, Tony. What the? She came out of nowhere.
Co to jest w ogóle? O co tu?
Think that's a good idea?
Kurwa, co ja robię, nie? Gdzie jest ten typo?
Ace, pretty boy.
Nie no, to są jakieś jaja, nie?
Don't make me move you.
Jakoś sobie poradzę. Mam nadzieję. Kurwa, co ja zrobiłem, ty? Nie no, bo ten koleś mi tak ucieka lewo, prawo, w ogóle jak zlamiłem też przy okazji. Matko moja, kochano. Uff. Ja potrąciłem tam jakichś gangsterów chyba i dlatego. No to ciekawe teraz będzie.
That girl's one of ours.
O, jest kolejna.
Talk about big brother. Here's your stinking money.
Kurde, szkoda, że nie ma tej muzyczki, ale no, no nie mogę jej dać, bo dojebali się tam w prawach autorskich, no i, no i co?
That's one of my girls in that car.
Nie chcę mieć tam problemu, że coś tam używam, czy nie używam. O, okej, dobra.
Hi, J D. I was just about to bring this to you. Honest.
Dobra, jeszcze sto pięć. No, póki co misji nie sfailowałem, co nie?
Jeez, don't you trust me no more, J D?
Jakby, wiecie, spoko. Jeszcze dwadzieścia dolków. Czyli jeszcze jedną laseczkę trzeba znaleźć. Dobrze mówię? Potrąciłem policjanta i nie mam gwiazdki? Dobrze ja to widziałem? Ej, ty, co ja mam zrobić w ogóle? Ty... Jezu, gdzie to jest to? No, nie to, nie to, nie to. Poszukuj laseczek, no i co? No i to na tym powinno się zakończyć, tak? Czy muszę tu do Pay and Spraya wjechać? Nie no, kurde, ja dawno w to nie grałem, nie? To gubię się trochę w tym wszystkim. Co? Co to jest na czas?
That girl right there. Tony, you screwed this up big time.
Co?
Back to the club.
Nie no, chyba se jaja robisz ze mnie.
Dobra.
Move your dumb ass!
Jakoś to wytnę. Nie wiem, co, co się odstawiło. Ale tu w ogóle nie było żadnego jakby no licznika czasu, co nie? Kurde. Licznika misji w ogóle nie było, nic, zero, nie? Jakby nie rozumiem, o co chodzi. Dobra, dawaj, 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 bo nie ma czasu, już zmarnowałem już, już bardzo dużo.
Oh, I'm sure the girls are ripping me off. We better throw it in here and see what's up.
Dajesz, jedziesz.
That's one of my girls.
<sighs> No dajesz, dawaj.
Hey, J D, I got your money right here.
Nie będziemy jechać tam, tylko od razu tu. Żeby od razu być tu w pobliżu tych, tego klubu.
Hey, I recognize that girl.
O, dawaj.
Did you think I wasn't gonna bring this to you or something?
Kurde, ta misja.
That's one of my girls in that car.
Taka banalna misja, a ja tak dałem dupy, nie?
She's one of my girls.
Masakra.
Almost popped to me.
Hi, J D. I was just about to bring this to you. Honest.
Zaraz, i tutaj była gdzieś jeszcze jedna. Nie, nie w tym miejscu. To było tam, tam gdzie już ją znalazłem prawie, ale się nie udało. No.
Jeez, don't you trust me no more, J D?
Aha, tutaj miałem zatrąbić, dobra, spoko.
You, you.
Też się popisałem nieźle. Tutaj właśnie, to jest ta laska, której ja yy, nie znalazłem.
Are you checking up on us girls, J D?
Znalazłem ją za późno po prostu. Uuu.
Hey, that pimp is ripping off one of my girls.
O i <clears throat> sorry, i tej dziwki miałem też nie rozjeżdżać. No, no. Dobra. O kurwa, policjant! Policjant, policjant, policjant! Nie, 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 nie. Dawaj, dawaj tą kasę, szybko. Dawaj to. Dobra. I do klubu z powrotem. Uff, udało się. Kurde. Nie no, takiego faila na początku zaliczyć z tą misją.
Nice work, Tony. I don't think the girls are gonna give me any more trouble on this shift.
Yy, pięćset dolarów. Okej, teraz czy ja chcę jechać zapisywać grę? Nie.
Hey!
Nie będę nic zapisywać, od razu jedziemy, nie?
Thank God you're here, Tony. I just had a tip-off that the cops are gonna raid us.
So, you got a license?
For some of the shit that goes on here, Salvatore is here, paying my girls a <clears throat> special visit, you know? We gotta get him out of here before the cops arrive. Uh, meet him Out front.
Swoją drogą widziałem y, listę stu procent rzeczy, które można zrobić tutaj w tym tytule.
Never a dull moment.
No i tych rzeczy no jest naprawdę bardzo dużo. Wow, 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 wow! Kurwa mać. Dobra. Nie będziemy się cackać, od razu jedziemy do tej misji z powrotem. Kurde, no miałem mało życia, nawet nie miałem jak zareagować. Ale myślałem, że nie będzie ono potrzebne na początku przynajmniej, nie? Dobra, co do tych, tych stu procent, to te sto procent naprawdę jest konkretne, nie?
Thank God you're here, Tony.
Bardzo dużo jest tam misji, chyba tak na taksówkarza jest, na służby, czyli właśnie policję.
Get me the hell out of here.
No. Wow, no już, już jedziemy. Do Pay and Spraya? Nie no, do Pay and Spraya mamy jechać chyba, nie? No bo gdzie indziej? Nie mamy znacznika na mapie ani nic. No, są unique jumpy, także tego jest, <coughs> sorry, od, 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 od zajebania, nie? Co tam jeszcze było? Jakieś misje poboczne, tak samo. Pełno jest tego. To jak to wychodziło kiedyś na P S P w tamtych czasach, to naprawdę było co do roboty, nie? No i ta muzyka, kurde, rewelacyjna jest ta muzyka, te radio, nie? Ale niestety prawa autorskie, no. Prawa autorskie, więc to akurat musiałem wyłączyć, no. No ale bez tego też się da żyć. Także nie ma co też płakać. Wow! Jaki zachodzik słońca.
You did well today, son. I like your style. I always have.
Thank you, Mister Leone.
You know, I think Vincenzo has taken up too much of your time. I could use a good fellow like you. Give me a call sometime. Uncle Sal will take care of you.
Tysiąc! <clears throat> Aha, no i kurde, oczywiście zabrali mi wszystko. Dobra. Całą amunicję, wszystko inne. Dobra. Teraz jadę zapisać grę, bo nie chcę już ryzykować. A nawet gdyby, no nie mam nic do nie, nie mam nic do stracenia jakby, bo nie mam amunicji, nie mam broni, nie mam nic. Ale przynajmniej pojadę sobie kupić na nowo. Kurde, nie mogę zaparkować tego w garażu. Także zapisujemy grę. Misji jest trochę do wyboru. <clears throat> Dobra. Elegancko. I od razu jedziemy.
Chyba do tego, tego J D pojedziemy. J D, J D. Mhm. Tylko uważać. No, bez broni, ale jak coś, to się kupi. Na spokojnie, myślę. Jest kasy trochę, pięć tysięcy prawie, więc... Ciekawe, czy w ogóle tutaj jest na co yy, przepieprzać tą kasę, nie?
Hey, Tony.
Bo nieruchomości to tutaj nie ma.
Uh, I can't come out right now. I'm busy, you know?
Why? What's going on in there?
Nieruchomości chyba są, ale w Vice City Stories.
And what the hell is that smell?
Look, Tony, we're catering to some real, uh, specialists today.
Ale w Liberty City tego nie ma. Szkoda.
Their stuff is internet gold dust. What you should be concerning yourself with is that Leone Gaming House up in Saint Mark's. The Sindacos are going nuts about it. I heard they're gonna blow the place off the map.
Mhm, okej. Okej, mamy sprawdzić jakieś kasyno, zobaczyć coś tu. Gdzie to będzie? Tutaj? Ale czy ja potrzebuję do tego jakiejś amunicji, coś? Błagam, nie, proszę nie. O ku-, do tego chyba potrzeba amunicji.
Tony? It's J D. Look, I just heard there's a bunch of Sindacco goons coming your way, and they're packing big time. Watch yourself.
Thanks, J D. Appreciate it.
Mm. Zajebiście, czyli mamy po prostu... Dobra, do Ammunition trzeba tu jechać szybko. Jezu, gdzie jest ten sklep tu? Po tej? Nie, tu jest. Dobra. Dawaj to. No wypieprzaj, idź mi.
I got all your home defense needs.
Dwa razy to. No, wystarczy tego tyle. Tak myślę przynajmniej. Już, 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 już jedziemy. Ale czy oni... Dobra. Dobra, okej. Okej, okej, w porządku. Czyli mam po prostu ich y, jak najszybciej zatrzymywać. Dobra, żeby oni tutaj nie podjeżdżali. Teraz tu jadą jacyś. O, dokładnie. No tylko... Wow, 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 wow. Czy oni mieli jakąś amunicję? Mają. Dobra.
Dobra. Przyda się. Pa, tu jadą kolejni w hamerze takim, kurde. Dawaj ich. Dawaj ich, Tony. Dobra, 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 dobra. No to ich tak nie zabiło. Okej. Aha, od razu muszę zniszczyć, to jest jakaś bomba, tak? A, samobójcy tacy, dobra. Jacyś samobójcy jedziemy od razu. Kurde. Gdzie oni są? Co? Tak blisko? Nie no, bez jaj, przecież oni od razu... Trzeba wsiąść do tego samochodu i nim odjechać? Proszę cię, powiedz mi, że to jest... że o to chodzi. Tak, chyba tak. Co? Nie wierzę! O Jezu, szybko! Emocje jak na grzybach. O! A, dobra. Uff. Udało się. Dobra. Od razu, od razu tysiaka dostałem, zwróciło się. Nie no, te misje <clears throat> są dosyć ciekawe już teraz powoli. Jeszcze jedną. Kurde, nie zapisałem znowu, ale dobra. Mam nadzieję, że nie będzie to potrzebne.
So, Tony, the Sindacco's got this place, the Doll's House. It's a casino and bordello in one.
Classy, so you might lose at the tables, but you can bank on the ass.
<laughs> Yeah, well, the place is key to the setup over here. If you were to put it out of business, you know, uh, blow it up or something. I'm telling you, we'll be golden with Salvatore.
Okej, co to będzie dalej za misyjka? Aha, okej. Aha, dobra, mamy jechać pod to po prostu, tak? Żeby bombkę założyć. Do tego eight balla. No, ciekawie się robi. Ja już o niektórych misjach zapomniałem. Fabułę tam kojarzę i, i coś tam znam, natomiast te misje, jak wyglądały dokładnie, to tego, tego, tego to ja już nie wiem, naprawdę. Tego to ja już nie wiem, ale zaraz się dowiemy, o co tutaj z tym chodzi.
Dobra, obrócimy się tyłem od razu. Kurde, jak tymi autami naprawdę się tutaj dziwnie steruje. To jest zupełnie coś innego niż w San Andreas i w G T A trzy. Naprawdę. To jest zupełnie inne sterowanie, znaczy sterowanie, inny model jazdy po prostu. Dobra, mam bombę z autem. Teraz muszę jechać tam, do, do jakiegoś garażu, tak? No i trzeba ostrożnie jechać, żeby nie uszkodzić. Dobra. Daleko to? O nie, to tutaj tuż obok. Dobra. A, wiem o co chodzi. Wiem o co chodzi. Kojarzę chyba tą misję, o co tu chodzi. To jest ten budynek, który zostanie wywalony. Znaczy wywalony, wysadzony w powietrze. A na miejsce tego budynku będzie chyba pusto, albo będzie coś innego. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ej. Ale czekaj. O żeż, kurde. Ale czekaj, bo tutaj są jacyś... Jakieś gangusy. To czekaj, to trzeba to... Mam nadzieję, że jak ja tam wjadę...
Who is that?
Jezus! Jezus, Jezus, Jezus! Zaraz wysadzę się w powietrze.
You black and blue.
Dobra. Jak się to wysadzało tym? Dobra. No i elegancko. Muszę powiedzieć, że te misje naprawdę są ciekawsze od początku gry. Bo w G T A trzy to te misje były w większości pojedź tu, pojedź tam i tak dalej, nie? A tutaj to coś z bombą. Znaczy, były też w G T A trzy takie misje. Kurde, ta mi zniknęła, to pojedziemy zapisać. Były też takie misje, ale chodzi o to, że niektóre misje można było zrobić tak, że totalnie jakby nie wysiadałeś z tego samochodu, no nie? I to było coś, co mi troszeczkę yy, no, wadziło mi, no nie? A tutaj troszeczkę czuję się inaczej, no nie? Być może w Vice City Stories jest y, tak samo, no nie? Być może w Vice City Stories jest dokładnie tak samo i te misje są zupełnie inne. Dobra, okej, zapisujemy. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. Także no, chciałem jeszcze jedną zrobić, ale to już w następnym. Także na razie i cześć.